Lupa, doczekałeś się, kurwa, w końcu tej walki, <laughs> mordo.
Siema, siema, siema. Ale której walki, której?
E, no tej, tej którą, którą chciałeś, to może nie, ale znowu widzimy cię w oktagonie, więc też się cieszę, bo ogólnie Lupa to jest mega dobry ziomek, e, z którym już nie, jedne, nie jeden raz gadaliśmy, ale powiedz, e, muszę powiedzieć o twoim przeciwniku, że masz niepokonanego Gabriela Araba Al-Sulwiego, który, no, znasz jego wachlarz umiejętności, bo pewnie widziałeś, widziałeś jego walki.
Tak, dla mnie to jest wielkie wyzwanie. Ja się bardzo cieszę, że, że dostałem znowu szansę, żeby, żeby pokazać się na fejmie. Miał być to wcześniej Kasjusz, z Kasjuszem już jest w sumie kwestia, że tak powiem brzydko, wyjebane mam. A tutaj proszę, Gabriel. Na pewno pokażemy mega sportową walkę.
Lupa, wiemy, że masz mocne pierdolnięcie.
No ale Arab też ma bardzo dobre zapasy i ci powiem...
Widzieliśmy... Ale poczekaj, poczekaj. Widzieliśmy to uderzenie na gali Punchdown, widzieliśmy na ostatnim fejmie. Powiedz mi, czy to uderzenie wystarczy na Araba, czy planujesz może coś więcej?
No zobaczymy, jak będzie, jak go trafię, to padnie, no.
Czyli jednak to uderzenie.
Znaczy ja przy, przy uderzeniu zawsze miałem i mam nadzieję, że jak go wycentruję, to, to będzie koniec.
Boisz się tego uderzenia, Arab?
To znaczy, mo- może nie nazwałbym tego strachem, ale jakby no, na pewno respektuję i, i wie, wiesz, zatrzymywać ciosy twarzą z jakąś intencją to na pewno nie będę, nie?
Szybki parter?
E, Znaczy inaczej, ja stójkę też robię e, i wiem, że Łukasza e, jakby też na pewno da się podpiąć, też e, to nie jest gość, którego się nie da znokautować, ale e, specjalnie przyjmować ciosów e, jakoś e, chętnie nie będę, nie?
Widzieliśmy twoją stójkę podczas walki z Kizo. Nie wyglądała najgorzej, była, no, wygrałeś walkę, była dobra. Także tutaj, Łukasz, musisz się nastawiać też na, na parter, na obrony.
A powiem ci, że mam naprawdę zajebistego trenera, gdzie z tego miejsca pozdrawiam oczywiście Karakana. Karakan jest naprawdę konkretny gościu, mamy takie treningi, ci powiem, że zapaśniczo też na pewno będę przygotowany.
No właśnie, Karakan jest zapaśnikiem. E, trenujesz u niego z taką lekką obawą właśnie przed zapasami Araba, czy, czy jak to wygląda?
To znaczy nie, no z, z Karakanem zaczęliśmy współpracować już od samego początku w sumie, bo gdzie miałem walczyć z Kasjem, to od samego początku poszedłem właśnie do Karakana. Fakt faktem, żeśmy pod Kasjuszem żeśmy się przygotowali inaczej, bo miał być K jeden, później jednak zmiana tego przeciwnika, miał być, był Mielonidas. No z Mielonidasem poszło w stójce jak poszło, nie trzeba tego mówić, wszyscy widzieli. A na zapasy, no ogólnie cały czas szlifujemy zapasy, więcej, więcej robimy zapasów niż stójki i w zapasach też czuję się bardzo mocno.
Z Mielonką chyba nawet nie miałeś okazji gdzieś tam zaprezentować tego wachlarza parterowego, nie?
Nie miał, nie, nie było okazji, nawet nie próbował wejść w nogi, jak nawet jakby próbował, to myśmy byli przygotowani na to, że będzie wchodził w nogi, no ale nawet nie, nie spróbował.
Panowie, a ja chciałem jeszcze poruszyć temat waszej Waszej wagi. Walczycie w catchweighcie do dziewięćdziesięciu kilogramów. Skąd w ogóle pomysł na coś takiego? Jak wiemy, Arab toczył swoje pojedynki w kategorii e, średniej. E, ty jesteś dużo cięższy. E, nie chciałeś zejść jeszcze troszkę niżej, czy po prostu nie dałbyś rady zbić?
To znaczy ja ci powiem tak, ja na tą chwilę, już przez ostatni czas, bo od momentu przykładowo jak miałem walkę z Mielonidasem, ja i tak pierwszy raz, dłuższy czas w ogóle schudłem, dużo schudłem, bo do tej walki schudłem, miałem dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, a wcześniej miałem sto osiem, czyli ze stu ośmiu zszedłem do dziewięćdziesięciu pięciu. Moja waga na co dzień w sumie to była takie sto pięć, sto sześć kilogramów, to była moja waga taka, którą cały czas trzymałem. Teraz jestem w treningu, już idzie czwarty miesiąc, ważę stówkę. Ogólnie chciałem się bić w dziewięćdziesiąt trzy, bo to jest moja waga, ja się najlepiej czuję w dziewięćdziesiąt trzy. W ciężką w sumie też mógłbym wejść, bo mówię, na co dzień trzymam sto pięć, także z takimi koniami jak Popek, czy Piechowiak, czy Szeliga, to też ja bardzo chętnie. Ale na tą chwilę skupiam się na dziewięć trzy, tutaj wyszedł wyjątek, bo Arab chciał się bić w osiem osiem. Dla mnie tak naprawdę byłby to w sumie zajazd, nie chciałbym... To jest za dużo, za dużo. Dla mnie wydaje mi się, że y, straciłbym siły i to nie jest totalnie moja waga. Ja chciałem dziewięć trzy, y, Arab chciał osiem osiem, no i wyszło w sumie pomiędzy, nie?
Lupa, ale powiedziałeś takie no ciekawe teraz rzeczy, w sumie rzuciłeś rękawice e, Popkowi, Piechowiakowi, a to są takie...
Ja śmiało, śmiało, to jest moja waga.
Nie obawiasz się ich...
Nie, nie.
E, nie? No to powiem ci szczerze, masz jaja. <laughs> Arab, e, chciałem wrócić też do ciebie. Słuchaj, dużo, bardzo dużo ludzi ocenia ciebie i Kubańczyka jako dwóch najlepszych zawodników Fame M M A. E, ty będziesz dążył do tego starcia z Kubą i czy bardziej chodzi ci o pas, czy chodzi ci o stricte walkę z Kubańczykiem, żeby sprawdzić się z takim, no można powiedzieć, sportowcem, jakim jest on?
Nie, nie, nie. Bardziej mi chodzi o pas. Jeśli pas ma Kubańczyk, no to po prostu chętnie zawalczę z Kubańczykiem i no, no nie ukrywajmy, to na pewno byłaby elektryzujące starcie, ale ja nie, to nie jest tak, że ja mam jakąś specjalnie faskę na to, że o, chcę się bić z Kubańczykiem. Ja go prywatnie nie miałem przyjemności e, bliżej poznać, ale jakby z tego, co się mijaliśmy, e, po prostu lubię tego gościa i to nie jest tak, że jakieś jestem nakręcony na walkę z Kubańczykiem, ale chcę pas osiem cztery, o tak.
A gdybyś miał się zapatrywać na walkę z Kasjuszem albo z Kubańczykiem, to kogo miałbyś ochotę e, bardziej?
Ale w M M A?
E,
Trzeba pamiętać, że Kasjuszem w boksie.
no, no to w sumie miałeś walkę z Kizo w boksie, nie? Więc to też nie jest dla ciebie jakiś...
E, tak, tak, e, tylko wiesz, to e, jednak no, respektuję boksy um, Kasjusza i inaczej.
Kasjusza.
E, jakby było dobrze zapłacone, to się mogę z nim bić w boksie, nie? A y, ogólnie no to w M M A tak, ale ja nie mam faski, żeby bić się z paroma gośćmi tutaj, bo ich bardzo lubię i takim gościem na przykład jest Kasjusz, takim gościem, żeby bez jakby specjalnej faski na tą walkę to jest Gamu, bo tych gości po prostu lubię. Jakbyśmy się dogadali, można się bić, ale to nie jest tak, że o, chcę go zbić, nie?
A, je, a, a jest ktoś taki...
Lupy nie lubisz.
Kto?
Lupy nie lubisz.
Lupy? Nie, no nie mieliśmy, dzisiaj się poznaliśmy.
Myśmy się dopiero dzisiaj poznali tak naprawdę. Myśmy się dzisiaj poznali, my nie mieliśmy wcześniej...
Wojtek podkręca.
Jak pierwsze wrażenie?
Nie, no spoko, właśnie pani makijażyst, pani makijażystka nas maluje i się tak zastanowiła i mówi,
Wojtek chce dymy.
Czy to on?
się bijecie? <laughs> A my mówimy tak. A sobie siedzimy, gadamy, nie?
Myśmy mieli wcześniej okazję pogadać przez telefon, było powiedziane, że tu żadnych spin, wszystko czysto sportowo i myślę, że pokażemy jak najbardziej, chyba z jedną z najbardziej sportowych walk.
Ar Arab, a masz, masz kogoś takiego, na kogo miałbyś faskę, żeby się bić?
Nie mam!
Norman troluje z balkonów.
Dobra, słuchajcie.
A to tego jeszcze tam pewnie nie słychać w ogóle, tak?
Wróćmy.
W ogóle, w ogóle. Jest cringe.
Aha, to, to, to mogło być dziwne, nie? <laughs>
To byłoby...
Arab, twój przeciwnik, wszystkie walki, które wygrał, e, wygrał przez ciężkie nokauty. Obawiasz się trochę siły tej pięści Lupy?
No jakby, no na pewno będę walczył tak, żeby <laughs> nie przyjmować tych ciosów za dużo, nie? Bo tu może być jeden cios i, i, i może być jakby po walce. Też nie chcę sobie jakby zapeszać, ale akurat jeszcze, jeszcze nie byłem nigdy znokautowany tak, żeby polecieć na kolana i mam nadzieję, że na Fame M M A dziesięć też nie będę, nie?
Dobrze, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą część konferencji.